Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że udało nam się tak zaprzyjaźnić, że Państwo tutaj do nas przychodzicie na te specjalne wydarzenia dla Was adresowane. Dzisiaj rocznica wyzwolenia miasta Piły, przepiękna uroczystość przy pomniku. A teraz wykład pana doktora Macieja Usurskiego.
Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym opowiedzieć trochę o postaci, której nazwisko myślę, że wszyscy znamy. Chodzi o kapitana Olega Matwiejewa. Dzisiaj spotkaliśmy się na prelekcji zatytułowanej Ciekawy przypadek kapitana Olega Matwiejewa. Myślę, że postać znana wszystkim Pilanom z racji tego, że miał tutaj w Pile poświęconą sobie ulicę i przez wiele lat stał pomnik, który mieszkańcy określali nazwą pomnika Matwiejewa. Starałem się opowiedzieć o tym, kim był, jaką przeszedł drogę od momentu, kiedy uczył się w szkole zawodowej, po czasy, kiedy wstąpił ochotniczo do lotnictwa Armii Czerwonej, następnie wykształcił się i potem szkolił polskich pilotów w pierwszym pułku lotnictwa myśliwskiego Warszawa i kończąc tą opowieść na wydarzeniach, jakie rozegrały się w Pile czternastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i jego śmierci tutaj podczas lotu bojowego.